Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Tapicer w Akcji, a dzisiaj Wam pokażę, jak zebrać wymiary z fotela klubowego. Dla osób, które pierwszy raz oglądają mój kanał Tapicer w Akcji, ja się nazywam Aleksander Kądziela i koniecznie subskrybujcie kanał, żeby Was nie ominął kolejny, następny odcinek, a będzie ich coraz więcej. A więc, moi drodzy, przechodzimy, w jaki sposób sobie pozbierać wymiary z naszego fotela klubowego. Pamiętajcie o tym, że jest kilka albo nawet kilkanaście różnych rodzajów i typów tego fotela. Generalnie taka krótka informacja, proszę zwróćcie uwagę na to, że mój fotel, e, siedzisko ma prawie że równe. Nie ma e, takiego charakterystycznego spadu w tył. Jeżeli on jest, pamiętajcie o tym, że kształt e, naszego bodna, czyli tego bocznego, e, bocznej tkaniny, jest taki lekko łukowaty. Jeżeli go nie zachowacie, na pewno Wam tutaj tkanina będzie się fałdowała, marszczyła i nie będziecie w stanie tego wyciągnąć. Z racji tego, że mój fotel jest prawie że prosty, czyli chodzi mi tutaj generalnie o tą, o ten przód, o te bodno, że jest, nie jest zaokrąglany, więc ja mogę sobie na prosto wyciąć tą tkaninę. Kartka, długopis jest, metrówka. Musimy zebrać następujące wymiary. Tkaninę na oparcie, na plecy, na siedzisko, na nasze bodno, no i jeszcze dodatkowo tak faktycznie na naszą kedrę. Natomiast ja zawsze przy większości projektów albo w stu procentach zawsze korzystam z wymiaru naszego bodna, czyli jeżeli będziemy znali obwód, to cztery razy nasz obwód, cztery to jest szerokość tkaniny na naszą kedrę. Dobra, pamiętajcie o tym, żeby zawsze zbierać wymiary z najszersz-, w najszerszym miejscu albo w najwyższym. To, co cały czas notorycznie powtarzam. I powiedzmy, że to jest nasz mebel przygotowany do otapicerowania, czyli biorę sobie metrówkę, obrócę tutaj do kamery, żeby było widoczne. Najszersze miejsce mamy tutaj oparcia, więc przykładam, dodaję sobie jakieś dwa trzy centymetry naddatku i po tym obwodzie najszerszym biegnę sobie na drugą stronę, obrócę. No i tu mamy osiemdziesiąt dwa, dodajemy sobie z dwa trzy centymetry naddatku. Na wszelki wypadek zawsze możecie dać sobie jeszcze z te trzy centymetry, czyli osiemdziesiąt pięć centymetrów szerokość. Zapisujemy osiemdziesiąt pięć, to jest nasza szerokość razy. No i teraz wysokość. W jaki sposób zmierzyć tą wysokość? Ano znowu pamiętajcie, żeby mierzyć w tym Znowu w najwyższym miejscu to jest tutaj. Teoretycznie możemy włożyć tam rękę do środka, żeby zmierzyć, żeby do tego ramiaka nam doszedł ta metrówka, ale ja to robię w ten sposób, że łapię sobie tutaj rękę, przeciągam tu w dół, o, w ten sposób, tak, czyli wkładam to jakby tutaj do środka, w zupełności mi to wystarcza, dać sobie ze trzy centymetry więcej. Lepiej, żebyście mieli za dużo tej tkaniny i później sobie ją docięli, niż by miało zabraknąć. Czyli mamy siedemdziesiąt trzy centymetry, zapisujemy i tutaj pokażę może do kamery, bo tutaj nie jedna, nie jeden z Was się zapyta, co to są za strzałki. Te strzałki mi mówią, gdzie jest szerokość, gdzie wysokość. Czasami te wymiary są bardzo podobne do siebie, no to wtedy nie mam problemów, żeby rozpoznać, czy to jest na wysokość, czy na szerokość. To jest nasze oparcie. Teraz zmierzymy plecy znowu w najszerszym miejscu. Pamiętajcie o tym, że tutaj będziemy tkaninę podwijać. dwa centymetry więcej, z drugiej, z jednej i drugiej strony siedemdziesiąt osiem szerokość. Znowu siedemdziesiąt osiem szerokość, zapisujemy sobie. No i nasza wysokość na pewno tutaj nam w zupełności wystarczy. dwa centymetry więcej, ponieważ tkanina będzie podłożona w dół, jest czterdzieści dziewięć, dodajmy sobie ze trzy centymetry, czyli będziemy mieli w takim układzie pięćdziesiąt dwa, a wrzućmy sobie pięćdziesiąt trzy na wszelki wypadek, czyli pięćdziesiąt trzy. Plecy, przód mamy zmierzone. Przechodzimy teraz do naszego siedziska. No i znowu mierzymy sobie w najszerszym miejscu. Generalnie te siedzisko jakby ma stałą szerokość, więc w którym miejscu byśmy nie zmierzyli, to będzie dobrze. Na pewno docelowo będziemy robili sobie kształt, odrys, obrys tego siedziska, więc dobrze by było dodać po dwa centymetry więcej tego nadatku, żeby nam nie zabrakło. Tutaj z automatu z przodu wystawiam dwa centymetry więcej, do krawędzi mam pięćdziesiąt trzy, dwa centymetry dodaję, czyli pięćdziesiąt pięć, czyli znowu zapisuję sobie pięćdziesiąt pięć. No i teraz nasza głębokość, tak żeby było dobrze widoczne. Znowu z przodu mógłbym zrobić to w, te, w ten sposób, że włożyć to do środka, do tego ramiaka, no ale nie widzę takiej potrzeby i ja sobie mogę zrobić w ten sposób, łapiąc na głębokość do ramiaka. Do, kra-, do krawędzi mam sześćdziesiąt cztery plus dwa centymetry dodajmy sobie na wszelki wypadek, czyli sześćdziesiąt sześć centymetrów, to jest na głębokość sześćdziesiąt sześć, a niech jest, ja tutaj za te strzałeczki zrobię, czyli to mamy nasze siedzisko. No i ostatni wymiar, który będziemy potrzebować, to wysokość naszego, szerokość naszego bodna.
No i tu znowu patrzymy, czy czasem, bo tutaj te bodna mogą faktycznie mieć różne szerokości. Zerknę, ale ona mniej więcej jest taka sama. To zmierzmy sobie przód, o może żeby było widoczne. Dodajmy sobie tu, my potrzebujemy jeden centymetr na szycie. Osoby, które nie są pewne, mogą sobie dodać dwa, jeżeli taka zachodzi konieczność. Do krawędzi mamy dwadzieścia. Dodajmy sobie tutaj trochę więcej. Dlaczego trochę więcej? Bo gdyby się jednak okazało, że ten kształt troszeczkę jest półkowaty, to żebyśmy mieli ten nadmiar, zróbmy sobie dwadzieścia cztery centymetry, czyli to mamy naszą szerokość dwadzieścia cztery. No i naszą, naszą długość, nasz obwód będziemy mierzyć od naszego ramiaka. Ja z tej strony, o to nie będzie widoczne, zacznę mierzyć tutaj od tyłu tych plecków wokoło. Pamiętajcie, różne projekty, jeżeli nie macie tu tego wypełnienia, bo bywają takie, to zmierzcie sobie tutaj po tej górnej krawędzi, gdzie ona tutaj wystaje. No i ja w ten sposób to zrobię. Tutaj przykładam, żeby można było zamocować. Przesunięcie robimy. Lecimy na drugą stronę. No i tutaj mamy, już patrzę, bo tutaj muszę się wychylić, sto trzydzieści pięć centymetrów obwodu. Ok, zapisujemy sto trzydzieści pięć. Znowu strzałeczka. I ostatni z, z wymiarów, którego nie muszę mierzyć, to co wcześniej e, wspomniałem, to jest nasza e, tkanina na kedrę. E, sto trzydzieści pięć. E, I już Wam po-, pokazuję. E, brzydko napisane, e, ale to jest spowodowane nierównym stołem. Ja bardzo często opisuję sobie oparcie, tył, e, siedzisko, bodno i kedra. Ale to już jest, jak Wy sobie już opiszecie, to jest tylko i od Was uzależnione. No i co, moi drodzy, mamy zwymiarowane tkaniny, tylko pamiętajcie o jednej bardzo istotnej rzeczy. Te wymiary, które ja sobie tutaj jakby zebrałem i przeniosę je teraz na tkaninę, to pamiętajcie, że Wy musicie sobie te wymiary w odpowiedni sposób poukładać w zależności, jaką będziecie używali sobie tkaninę. Pamiętajcie, że tkaniny nam cieniują, więc może to jest i pomysł na kolejny odcinek, pokazać Wam, w jaki sposób poukładać na jakiejś nietypowej tkaninie żeby ona była prawidłowo pokazana. O, zrodził się nowy pomysł. Napiszcie, może Was to interesuje, jeżeli tak, no to czekam na Wasze komentarze. No i co, moi drodzy, pokazałem, jak zebrać wymiary. To generalnie wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, Patronite. No i to wszystko. Czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.